Wiadomo, jest chęć poprawy tego, co zrobiliśmy tydzień temu, wygrania i myślę, że awansowania do kolejnej rundy, a w jakim stylu to będzie, to chyba nie ma to znaczenia. Po prostu trzeba wygrać i przywieźć zwycięstwo do Częstochowy.
Ej, cześć.
How do you feel? Cześć, dzień dobry.
Good. Dobrze, dobrze. Teraz?
Dzisiaj.
Dzisiaj? 0-2.
0-2.
0, tak.
When you'll be ready to game, to play?
It's possible is Termalica.
Okay, very soon.
Sí, trochę. <laughs> Tak, tak.
Excited?
Wszyscy gotowi? Gotowi. Każdy będzie ważny dzisiaj. Dawaj!
Dawajcie, chłopaki, od początku energia z piłką i bez piłki. Jeden za drugiego przez cały mecz. Przez cały mecz oddaj serducho, oddaj serducho, daj jakość, tak? Pomóż w odpowiednich momentach, wróć cały czas. Idziemy, idziemy, idziemy. Jeden za drugiego od początku do końca. Ci, co wchodzą, podnieś intensywność i jakość. Pomóc, pomóc, pomóc. Drużynie, tak? Cały zespół. Pomagać. Jedziemy po zwycięstwo. Tu wygramy!
Jedziemy!
Dawaj!
Brawo, młody!
Chłopaki, duże gratulacje. Duża sprawa, no, przegrać u siebie i odrobić, utrzymać ciśnienie. Gratuluję sztabowi, świetne przygotowanie. No i wam wszystkim, no, cieszyć się ci, co nie grali, bo to wasza też zasługa, no. Tak jak wam mówiłem przed meczem, za chwilę jest następny mecz i możecie grać, od was zależy, czy to zrobicie. Ale dzisiaj naprawdę jestem z was dumny i idziemy dalej, tak? Została nam jedna runda, no ale teraz musimy szybko się przelokować, jutro potrenować trochę, regeneracja i jedziemy do Niecieczy, żeby przypilnować Ekstraklasę. Ale dzisiaj cieszymy się, chłopaki, naprawdę dobra robota, brawo.